I teraz, co każą nam zrobić? Wyznaczyć zbiór wartości tej funkcji. A zbiór wartości mówi nam, jakie y mam w tej funkcji. No ale co to wszystko znaczy? Zróbmy sobie tak. Widzisz? Tu i tutaj jest tylko i wyłącznie jakby mój wykres funkcji. Nigdzie indziej on nie ma. Nie znajduje się tutaj, nie mam nic, no nie? Tu na dole też nie. I teraz patrzę na tą moją oś Y i jakie tu mam liczby? Tu mam od liczby jeden do liczby cztery. Tak? No to patrzę. No, czyli na pewno to i to odpada. I teraz pytanie. Czy musi być tak i tak, czy dwa dzióbki? No i właśnie, patrzę tu, tu wszystko należy, czyli odpowiedź C. Hmm? Jak masz pytania, daj znać.